Wow. Nawet nie przywrócimy go monetą, bo to jest zwykła walka i Hamif D. Świetnie. Halo, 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 witam serdecznie, szanowni, piękni, wspaniali, cudowni państwo i również wy, drodzy widzowie. W tej chwili wszyscy wyłączają film. W us... W dziewiątym epizodzie Blazing Emeraldów przejdźmy natychmiast do Team Recapu. Proszę bardzo. Debil. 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 Pisaliście
Nie wyzywaj debila, bo mu będzie smutno.
debil. Resolute. Um, jakby taka fanowska troszeczkę ewolucja Farfetch'da z ruchami Leaf Blade, Drill Peck, Brick Break i Swords Dance. Dalej jest Tenacious D, Quagsire, Water Gun, Jump Kick, Mudshot, Yawn. Kolejny jest Dark Type Strong Jaw Ed. Idealny soullinkowy partner D. Ed. Mightyena, Crunch, Rock Smash, Takedown, Sand Attack. Oblivious Ariel, starter, który dalej żyje, który dalej unika wszystkiego jak ognia. Iron Head, Charm, Play Rough, Rock Smash. Trace, Zelda, Gardevoir, proszę bardzo, Twisted Spoon z ruchami Psychic, Drain Kiss, zajebisty Shockwave i Calm Mind. I na samym końcu Visionary Button, Loudred, który ma gówniany moveset, no ale welp. Pisaliście, żeby odłożyć, dopiero teraz sobie przypomniałem, żeby odłożyć łaskawie Ariel na rzecz nie wiem kogo jeszcze. E, to gówno. Eee, nazwałem go Where Why Not, bo się nie zmieściło Why Not. Więc Where Why Not. Czy ja chcę Numela? Numel brzmi fajnie. Po prostu wezmę chyba Numela. Błyskawiczna zmiana na Numelka. Więc Agent zero jedenaście, niektórzy wiedzą, dlaczego się tak nazywa. Magnitude, Growl, Ember, Focus Energy. Dodatkowo ma Rawst Berry, więc możemy to dać nie wiem komu, może to tobie po prostu, bo, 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 bo dlaczego nie? Po prostu dlaczego nie? Um, berries, berries, berries. Jest Rawst Berry, dobra. Więc trzeba zapisać oczywiście. I wiecie co? I wytrenować. Jesteśmy już po drobnym treningu i jak widać Camerupt ma fenomenalną abilitkę Solid Rock, co jest w ogóle wspaniałe na nim, i ruchy Magnitude, Earth Power, Ember i Rock Throw. Dlaczego nazywa się Agent zero jedenaście? A jaką liczbę tu widzicie? Na boczku zero jeden jeden. Teraz się chwilę na moment zmienię w O U, ale zero jeden jeden. Ktoś mi napisał, żeby tutaj wrócić i podjechać rowerkiem, że warto. Znaczy w formie zagadki. Pozdrawiam pana mister Monkey dwadzieścia jeden i zakładam, że opłaca mi się tu wrócić. Serio. Eee, Zelda?
Dziękuję. Podobno się opłaca tu wrócić, no ale tu nic nie ma. Tu nic nie ma, tu jest tylko zejście na pustynię. To być może będę musiał podejść na tę pustynię kiedy indziej. Spoko, nie ma żadnego problemu. Nie widzę w tym żadnej komplikacji, no bo teraz nie wejdziemy, tak. Wszystko jasne, dobra. Wrócimy błyskawicznie, co mnie w ogóle dziwi. Nie znalazłem żadnego shiny podczas tego trenowania. Wow. Czad. Trzeba uważać, żeby nie wpaść na nich, bo po co wpadać na ludzi, lol. Także fajnie, fajnie. Co chciałem powiedzieć? Ktoś mi pisał, truł wręcz, żeby wrócić do tego miejsca, gdzie jest Wonder Trade. Będę musiał to zrobić, może uda się po tej walce. Co więcej, pisaliście, że z jajka prawdopodobnie trafiacie losowe baby poki, bo niektórzy z was trafili Elekida, co byłoby lepsze niż Tyrogue. No ale welp. To, że na północ od babci rowerkiem, no to już spisałem. A, i ktoś mi napisał: Panie Piotrze, jak wykluwałeś jajko na, na rowerze, strasznie szybko jeździłeś i ekran migał kolorami. Atak epilepsji możliwy. Proszę o uprzedzanie. To moja odpowiedź. Przepraszam i zawsze uważajcie na epilepsję. Jakby to jest jakby część mojego... O nie. Dobra, nieważne. Jest część mojej twórczości, nie? Takie momenty, że, że może się coś dziać dziwnego. Zmienimy, bo dlaczego nie? Mm, Blade? Łatwo. <laughs> Łatwizna. Pięknie. Nawet mieli Kecleona, co jest w ogóle dla mnie fascynujące, bo Kecleon w ogóle tutaj nie pasuje i to jest super w nim. Riolu. Boję się po prostu, że coś się stanie dziwnego. Sami widzieliście. Warto było zmienić Pokemona. Warto było zmienić Pokemona. Dobra, co chcę zrobić? Chcę się na pewno stąd wydostać. Nie tu, tutaj. Celem wyleczenia się, bo to nigdy nie wiadomo. Roastberry już mamy. Czy mamy jeszcze jakieś Roastberry? Nie mamy. To załóżmy, że tyle nam wystarczy. Byłoby naprawdę fajnie. Co więcej, nie spodziewałem się, mówiąc szczerze, nie spodziewałem się, że dacie radę wbić jednak te łapki, a tu proszę, wbiliście. Za co serdecznie wam dziękuję, bo no jest to godne podziwu. Łapek było dużo do wbicia, nawet nie przypominałem, a wy to po prostu wbiliście. Wow, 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 wow. Fajnie. I miejmy nadzieję, że, że tak będzie dalej oczywiście. Więc tak. Nie mam pojęcia, kim powinienem zacząć. Na pewno nie wodnym, bo to mnie zgubi. Na sto procent. Więc zapisujemy za nim cokolwiek. Mamy w tej chwili pięć monet. Możemy którąś z nich wykorzystać, tylko jedną.
Na ewentualny reset tej walki. Albo zarobić monetę. Nie wiem, czy wygramy, nie mam pojęcia. Wygląda dużo gorzej, niż się spodziewałem. Larvesta. Signal Beam. Spoko, nie ma problemu. Camerupt. To jest coś, czego się obawiamy, ale mamy D, który jest fizyczną tarczą na wszystko. I Ora Camerupta. Rapidash. Wciąż uważam, że jesteśmy fizyczną tarczą. Ten Double Edge nie zrobił nic. Mało tego, koleś śpi. Łatwo. Skarmory. Ty? Overheat. Dobra, nice, nice, nice. White Herb. Rock Throw. Flare Blitz. Dobra, damy radę. <laughs> To nic nie robi. Earth Power. Tak jest, to jest Fire Steel. Łatwo. I koniec! <laughs> Brawo! Agent zero jedenaście oraz D. Wspaniali! I zarobiliśmy monetę! Nie wiem, czy to było słychać, to pstryknięcie. Muszę zapisać, sorry. Ale fajnie, ale się jaram, naprawdę, bo to jest dla mnie coś niesamowitego. Kurde, no udało się bez straty Pokemona. I w ogóle bez żadnych nerwów, bez niczego. Fajnie. Tylko pytanie, czy ten skład powinien tak teraz wyglądać. Chętnie bym wziął z powrotem do teamu naszego startera, ale może damy jej jak na razie odpocząć. Niech sobie pochilluje w tle. Jak na razie ten skład mi się bardzo podoba. Jak coś się stanie, to wtedy starter wraca, ale tak to chcę po prostu dać szansę, no w nagrodę przynajmniej dla naszego agenta zero jedenaście. Niestety, na drodze tej oto już byliśmy, łapaliśmy e, przez przypadek, więc tutaj nie złapiemy. Żałuję tylko, że mam jedynie Water Gun. Co zauważyliście w ogóle sami w gymie, działało jak totalne ścierwo. Miejmy nadzieję, że, mm, że jakby wkrótce się to zmieni. Czy możemy mieć jakiś super, nie Ripple, tylko chciałbym jakiś Super Potion, właśnie to. Oj, od razu lepiej się człowiek czuje. Tu gdzieś powinny być zygamieliny. Welp, nie ma. Nie ma, nie ma skamielin. Schowali, uciekły, nie istnieją. Pa. Łatwo. Zobaczymy. Gligar by mógł być. Boże, a ja gówno Geodude'a trafiłem. Wow. Cubone. Cubone jest super. Mówcie co chcecie. Cubone jest świetny. Jest naprawdę fajny. Troszeczkę zapomniany, ale fajny. Daliśmy radę, zapisaliśmy numer i niestety mamy dwuwalkę, co mnie się tak średnio podobuje, panie. Yy, zmienimy na Zeldę. To było trochę mocne, mam wrażenie. Shockwave oraz Psychic. Defense Curl, spoko, damy radę. Wait, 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 to nie jest zwykły Pinsir, co to jest?
Ja się tego boję. To ma ruchy walczące jak nic. Ale robacze pewnie też. Spieprzamy. <laughs> Sandtomb. Ziemne? E, mamy problem. Bo nasz... Pewien nasz członek drużyny może wrócić do, do teamu szybciej niż się spodziewa. Aaaa. I nawet monetą go nie przywrócimy. Wow. Wow. Nawet nie przywrócimy go monetą, bo to jest zwykła walka i chami w D. Świetnie. Więc niestety, Camerupt na zawsze w naszych serduszkach, a działał fenomenalnie i uratował nas od pewnej zguby. Sandstorm. Świetnie. Bardzo jest mi przykro z tego powodu, bo uwielbiam tego poka i straciliśmy go w bardzo bzdetny według mnie sposób. Szkoda, naprawdę wielka szkoda. Ale cóż, jest to chwila, na którą wszyscy czekali. Oj, bo gdyż... Yy, idzie to tutaj. <clears throat> Bo gdyż... Sami widzicie, jak już było powiedziane, przyjdę tutaj i mamy pogadać z gościem w kapeluszu? Tu jest gościu w kapeluszu. Hello there, General, wiadomo. Hmm. No w sensie chętnie, ale no co, miał być... Nie wiem, miałem z nim pogadać? Albo z gościem po lewej? Z tobą? Casino Card. Casino Card to jest... W sensie... Oczywiście nie doczytałem w ogóle, o co chodzi, więc... Nawet na tym zagrać nie mogę nic. A muszę mieć coin case, a nie mam, więc welp. Skończ! Nie wiem, no może, może kiedyś, może kiedyś się uda. Pisaliście mi też, żeby wrócić tutaj, bo stąd można dostać fajny item. I chętnie spróbuję, tylko tak długo jak nie trzeba kata mieć. Ale dobrze, będę miał kat. Będę miał, oczywiście, że będę miał. Wait, nie mam! <laughs> To pa! Innym razem, może się uda. Musimy wrócić. No, mamy kawał drogi do przejścia generalnie. Kto by pomyślał. Ale jako że działa nam już Strength, to bardzo chętnie pojawię się tutaj. Tylko czy my mamy Strength na kimkolwiek? No nie mamy. To się zaraz zmieni. Czy chcesz ty? Może, nie wiem. Ma dziewięćdziesiąt mocy, kinda strong. Ale Ed może się nauczyć zamiast takedown o wiele lepiej. Um, to już byliśmy. Za to możemy poprzesuwać kamiory. Zagadka godna dziesięciolatka. <laughs> Łatwo. Co my tu mamy dalej? Tego jeszcze nie wiem i bardzo się cieszę, że mi nie zaspoilerowaliście nikt. Nugget. Gadajcie do kamiorów. Jak widać warto. To brzmi jakby to miała być zaraz jakaś O P legenda, nie wiem, ognisto jakaś. Wyślę debila. Nie mogę się doczekać. Przestań mnie łapać na schodach. To nie jest legenda. Lusterball. Pan Skiddy, proszę to zapisać. Chcę to w naszym haku. Wow. Tu jest jeszcze jakieś wejście. To jest tak zajebista rzecz. Ja nie wiem, czy to da się... Inaczej, powiedzcie mi, nie gdzie, ale czy da się zdobyć to jeszcze gdzieś w tej grze? Czy to jest jednorazowe? Burning Grotto? Wait. Burning Grotto. A tu? A to jest to samo, dobra, nieważne. Tu będzie Ho-Oh albo coś takiego. Ja się go boję. Tu jeszcze słońce działa. Prawda? To jest słońce. Ja boję się, że on mnie po prostu wykończy. Spróbujemy D. Jak będzie miał grasiasty ruch, to nie wiem. Mam nadzieję, że nie ma grasiastego po prostu. czterdziesty level, o Boże. Jon? Matshot? Dobra, śpi. Śpi, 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 dobrze. Great Ball. Eee... Zelda? Ember, dobra. Drain Kiss. Jest, jest, jest. Jesteśmy złapani w Vortex. Nie wierzę. <laughs> Nie wierzę.
O, dzień dobry, dzień dobry. Pan. Enter. <laughs> Czy on ma drought? Nie, on miał pressure, on miał pressure, nieważne. Bo był na słońcu. Takim świeżuteńkim słoneczku. Ale fajnie, ale fajnie, ale fajnego mam Pokemona. O ja pierdziu. Jestem zachwycony tym faktem. No kurde, jaram się jak mały gówniak. Ale fajnie, ale fajnie. No i dobrze, i widzicie, i takich rzeczy możecie mi nie mówić na przykład. Jak fajnie. Proszę bardzo, jak super. Jak idealnie. Uff, dobra, no to co? Eee, trzeba się dostać do tej. Do y, domku naszego cudownego, wspaniałego. Do Petalburga, znaczy się. Ale najpierw trzeba sprawdzić. Trzeba sprawdzić. O, Enter. O, jaki piękny, potężny Enter. Mm, miód na serduszko. Dotarłem niby tutaj do gymu, ale jak sobie tak pomyślę, to nie wiem, czy ja jestem gotowy. Ja chyba wolałbym wytrenować te Pokemony i na gym udać się w przyszłym epizodzie. No, tak chyba będzie najlepiej. A tymczasem chciałbym jeszcze pokazać memuszki i fanarty, bo pojawiło się dużo i nawet powstała fenomenalna templatka i nagroda Złotego Kreta wędruje do autora tej templatki, bo jestem zachwycony, więc, więc, więc fajnie. I zachwycony będę również, jeżeli dalej będziecie pięknie rozgramiać buton odłapkowania pod tą serią. Szanowni Państwo, w poniedziałek o piętnastej widzimy się na kolejnym epizodzie, a jutro, od czasu wrzucenia tego, planujemy streamek. Wyjątkowy halloweenowy streamek, ale nic więcej nie będę mówił. Za to powiem jeszcze, że ci piękni ludzie wspierający zostali wspierającymi po to, żeby wesprzeć pana Pitura i jego twórczość i, i to jest bardzo miłe i wymieniam ich tutaj, bo są super. No. To trzymajcie się. Do następnego. Bye!